Siema, siema widzu, dwa ogłoszenia parafialne na początek. Po pierwsze, to ważniejsze, czyli to, że na kanale Statki jest dużo filmów, więc polecam, jak się nudzicie. A to drugie to jest to, że zacząłem petycję. Jak wiemy, petycje bardzo często dużo zmieniają, są bardzo wartościowe i bardzo znaczne w decyzjach codziennych na świecie. Dlatego zacząłem petycję, żeby usunąć zupkę chińską z głowy Friza, bo przez to on mi wygląda jak, nie wiem, jak taki blond wersja przydupasa tego, Fagaty, albo nie wiem, co drugi TikToker, no nie można go brać na poważnie, nie wygląda jak, kurde, no Freeze, którego pamiętam i znam, takiego, wiecie, takiego, nie że poważnego, ale takiego, no niegłupkowatego, a to jest, to nie, to odpada, więc podpisujcie petycję. A teraz przejdźmy do dramy, która jest tak ważna jak ta petycja i tak bardzo poważna jak ta petycja, czyli dramę o tatuaż. Ale pomyślcie, Zebo, jak to dramę o tatuaż, to musiał, nie wiem, coś się bardzo mocnego stać. No i macie rację. Dziewczyna Żabsona, przynajmniej była dziewczyna Żabsona, albo dalej dziewczyna Żabsona. Nie wiem, czy to jest dziewczyna Żabsona, po prostu każdy mi mówi, że to jest dziewczyna Żabsona, więc tak po prostu sobie do głowy to przyciągnąłem. Z dziewczyną Czuksa, tylko to już była dziewczyna Czuksa, mają dramę. Dramę o to, że Pysia zrobiła sobie ten sam tatuaż, co ona. Ale <laughs> no to jest sobota, więc musi być jakaś lajtowa drama, ale przynajmniej śmieszna, bo uwaga, tutaj Lilusia daje na Twittera dwa zdjęcia z podpisem no kurw. No tutaj widać, że jest bardzo sfrustrowana, bardzo ją to wkurzyło. Po lewej mamy jej zdjęcie, gdzie widać tatuaż, a po prawej mamy filmik Pysi, gdzie widać tatuaż, który jest bardzo podobny. <laughs> Jakby da się tatuaże dwa obok siebie, to dość, że inny kolor włosów, totalnie insza struktura, jakieś inne buty i w ogóle, no jakby, no to jest jakbym ja się spinał, gdybym ja zrobił sobie, nie wiem, Venoma czerwonego tatuaż, a Wardęga sobie zrobił Venoma czarnego tatuaż, to jakbym ja się spinał do niego, że on sobie zrobił taki sam tatuaż, no nie, no. <laughs> Poza tym, kurde, no. Okej, nie umniejszajmy tej dramie, musimy dalej się <clears throat> wczuwać. Nie obserwuję nigdzie nawet Lili, więc tym bardziej nie zwracam uwagi na jej tatuaże, smutna minka. Naprawdę nie wiedziałam. Gdybym się zainspirowała Lila, jeśli chodzi o ten tatuaż, powiedziałabym to w filmie. Na co Lila odpowiedziała? Tatuaż, który mam tylko ja, magicznym sposobem wpadł jej do głowy. <laughs> No kurde, masz tylko ty, bo ty ciało każdej Polki, każdej kobiety i w ogóle każdej osoby na świecie jakby przeglądałaś i wiesz, że żadna osoba nie ma tego tatuażu co ty. Okej, może żadna influencerka nie pokazywała, że ma taki sam tatuaż w Polsce jak ty, ale zgaduję, że jest jakaś influencerka w Stanach Zjednoczonych, która ma ten sam tatuaż lub w Japonii lub coś. No, z tego co przeczytałem w komentarzach, to jest w miarę jakby popularna Okej, nie powiem kreskówka, bo to jest zniewaga dla osób, które lubią anime, to powiem po prostu anime. To jest trochę jak sytuacja Krzycha z okleiną jego BM-ki, że wiecie, każdy mówił mu, że skopiowałeś od tego gościa, co ma BM-kę czarną i żółtą, bo twoja też jest pół na pół czarno-niebieska, więc skopiowałeś od tego gościa. Krzychu się wypierał, więc no kurde, skoro nie mamy żadnych dowodów większych, tym bardziej, że to jest popularna okleina na TikToku, była popularna na vlogach różnych ludzi w ogóle, no to kurde, no nie mówi się, że to jest skopiowane, no bo dużo ludzi takie coś po prostu robi. A to, że jakaś popularna osoba przed nią to zrobiła, to nie oznacza, że musiała ją skopiować koniecznie. Tutaj mamy już grubszą spinę, bo ktoś jej napisał, że twój tatuaż to dosłownie okładka mangi, więc nie wiem, czemu uważa, że wzór należy do twojego tatuażysty. <clears throat> Ona odpisuje. Przypadek, że dziewczyna, która nie ogląda anime, nie czyta mangi, ma poster z lat 90., który nie lata po Pinterestie jako wzór tatuaży? Okej, jakby to był taki popularny motyw, jak serduszka czy aniołki, no ale nie jest. I szczerze, wątpię, że tak sobie go wymyśliła. Martyna Pysia oczywiście odpowiedziała. Odpowiedziała na Instastory, ale też na Twitterze. Pierw zobaczymy Twittera, bo Instastory czekam, żeby Boxdel mi to wysłał. A jak wiecie, jak Boxdel obiecuje, że coś zrobi lub coś, to zazwyczaj tego nie robi. Ja pierniczę, nie wiem, laska, jak mam ci udowodnić, że nie ściągnęłam go po tobie, mój tatuażysta interesuje się anime, manga. Okej, dobra, ja polskiego się w życiu nie uczyłem, bo do angielskiej szkoły chodziłem, ale wiem, że tam przecinki powinny jakieś być, bo ja tego nie potrafię przeczytać. <clears throat> Mój tatuażysta interesuje się anime manga i dziara głównie w tym stylu, zaproponował mi tą wróżkę z okładki, która jest ogólnodostępnym wzorem. Wystarczy wpisać bondage nie wpisujcie tego, bo wyskoczą wam takie jakieś różne dziwne zdjęcia, które ona w sumie tam dała. Tutaj jeszcze dała, że ta Lila nie tylko na Twitterze się spinała, ale też chyba to jest TikTok? YouTube? Nie wiem. <clears throat> Napisała, to jest wzór mojego tatuażysty, więc nie mogłaś go mieć z żadnego innego źródła. Ale oki, no to jest totalna głupota. Tutaj w sumie trafny argument od Pysi, nie byłej Czuksa. Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek powiem, że jakaś była Czuksa ma trafny argument lub coś i będę mówił, że tak, ma rację. Gdybym wiedziała, że masz taki tatuaż, nie zrobiłabym go, aby uniknąć właśnie takiej sytuacji. I to jest bardzo trafny argument, szczerze mówiąc. O, w sumie nawet Boxdel chyba Instastory nie musi podsyłać, bo Pysia pisze, co mówiła na Instastory, czyli to, że przecież tłumaczyłam nawet na Instastory, że mój tatuażysta, który się tym interesuje, pokazał mi ogólnie grafiki, wzory z Bondage Fairies i zaproponował zrobienie tego. Nie muszę czegoś oglądać, czy się czymś interesować, żeby sobie to wytatuować, czy żeby mogło mi się to podobać. Początkowo mieliśmy robić inny motyw, ale wszystko o tym dokładnie tłumaczę na moim Instastory, bo tutaj nawet nie chce mi się po raz kolejny rozpisywać, czy... Dobra, Boxdel, gdzie ty kuźwa jesteś? Poczekajcie, już to znajdę dla was.
Na szybko chciałabym skomentować sytuację z moim najnowszym tatuażem, co zresztą też mówiłam na filmie, ale powtórzę tutaj, żeby dokładnie Wam pokazać, czym się inspirowaliśmy.
Więc początkowo miałam robić wróżkę, którą mam na plecach, troszkę inną, miał być totalnie inny motyw, ale mam taką na ręce. Początkowo wróżka miała wyglądać mniej więcej tak, miała być podobna do tej tutaj. Aczkolwiek mój tatuażysta pokazał mi fajną alternatywę wróżek, coś innego, coś czego jakby jeszcze na moim ciele nie było.
Dobra, czyli w sumie jakbyśmy mieli obwiniać kogokolwiek o coś, o co i tak nie można nikogo obwiniać, bo to jest tak głupie, że o, ktoś ode mnie skopiował tatuaż, to powinnaś być szczęśliwa, że komuś się też podoba twój tatuaż, to, ale mniejsza z tym. To już nie można to obwiniać tutaj Pysie o to, tylko można obwiniać tatuażystę, jak już. Może tatuażysta ogląda tą mangę, może to tatuażysta widział ten tatuaż tej Lili całej, no kto wie, no tylko ten tatuażysta wie. I czy to jest coś złego, czy Pysia jakoś zawiniła? Nie, ale zobaczmy dalej jej tłumaczenie.
Ja jako że nie oglądam anime, to nie wiedziałam, z czego to jest postać, po prostu spodobała mi się sama grafika, sam wzór i stwierdziłam, że jakby przeniesiemy to na moje plecy. Bardzo mi zależało
Ogólnie może jestem trochę boomerem, ale dam taką swoją trochę opinię o tatuażach. Generalnie każdy niech sobie robi jakie chce, ale ja bym takiego czegoś na przykład nie zrobił. Jeżeli nie wiem, co do końca tatuuję, to bym tego nie zrobił, bo skąd wiesz, że to nie jest coś negatywnego? Skąd wiesz, co ta postać jakoś niesie ze sobą i w ogóle, no nie wiem, po prostu nie lubię tatuaży ze względu na to, że o, podoba mi się, to se zrobię, a potem po 20 latach, oj kurde, no wiecie, coś, co ci się podoba teraz, może ci się nie podobać za 20 lat, a jeżeli coś ma dla ciebie znaczenie teraz, to prawdopodobnie za 20 lat też będzie miało znaczenie, więc najlepiej jest połączyć coś, co ci się podoba i ma znaczenie, a nie tylko o, podoba mi się, to sobie zrobię. Ale dobra, mniejsza z tą dramą, szczerze nie wiem, po prostu chciałem jakąś lightową dramę, z której możemy się po prostu pośmiać, no bo dwie influencerki, które się kłócą o to, kto kogo skopiował, jeżeli chodzi o tatuaż i w ogóle to jest tak głupie, że aż warte odcinka, przynajmniej na mój kanał. <laughs> Ja się z tobą, widzu, żegnam, widzimy się jutro na TikTokach, ogólnie trochę inny format będzie tych TikToków, więc też bardzo polecam. No i na tyle, no, na razie.